Ciekawostka, to taka ciekawostka na temat białostockich ścieżek rowerowych. Niby ścieżka wygląda normalnie i przyzwoicie, bo jest zrobiona z gładkiego asfaltu, obok jest chodnik, ale niestety ścieżka rowerowa jest od chodnika oddzielona krawężnikiem. Nie jest to płynne przejście, tylko jest kilkucentymetrowy krawężnik, co wbrew pozorom jest bardzo niebezpieczne, bo jak to działa, jak się jedzie rowerem? Jeżeli ktoś przypadkiem najedzie na taki krawężnik, po prostu może się wywrócić. Może się po prostu wywrócić. Także normalnie <clears throat> w innych krajach typu Holandia takie przejście pomiędzy ścieżką rowerową a chodnikiem jest zrobione na gładko, żeby też nie gromadziła się na przykład tu woda, piasek, kurz, różne zanieczyszczenia. No i żeby przede wszystkim ktoś, kto przypadkiem najedzie na taki krawężnik, żeby się nie wywrócił. Czyli bardzo niebezpieczna historia, zupełnie bez sensu.